Już jutro będziecie mogli podjąć, mianowicie kto zostanie przewodniczącym kapituły uczniowskiej. Zatem rozpoczynamy najważniejszą debatę przed najważniejszymi wyborami w Marynce po osiemdziesiątym dziewiątym roku. Bardzo proszę, e, zacznie na właśnie tego oczekiwałem. Zatem pytanie jako pierwsze ląduje do pani Katarzyny Góralskiej, kandydatka na poważne stanowisko poważnego przewodniczącego kapituły uczniowskiej. Pytanie jest proste. Jakbyś miała swój program opisać w trzech punktach, równo trzech, to jakie byłyby to punkty? I na to pytanie masz sześćdziesiąt sekund. Bardzo proszę.
Wow, nie wiedziałam, że jest czas mierzony, ale, yy, hej, ale myślę, że gdybym miała swój program opisać w trzech punktach, to pierwszym była pewna, na pewno współpraca kapituły, bo uważam, że to jest mega ważne, żebyśmy jakby całą kapitułą uczestniczyli jakby w organizacji wydarzeń i to jest też bardzo fajna okazja, żeby się poznać i żeby jakby zdobyć jakieś doświadczenia w organizacji rzeczy. Po drugie myślę, że mm, jakieś takie eventowe rzeczy może trochę, w sensie, no tak jak mówiłam wcześniej, ten slam poetycki, rozgrywki i jakieś dni tematyczne pewnie też się zdarzą, bo pamiętam, że się super bawiłam na na przykład Dniu Wykonawcy Muzycznego. I trzeci punkt to w sumie nie wiem, czy mam pomysł na jakiś trzeci punkt, ale myślę, że dlatego trzeci punkt można przeznaczyć na inicjatywy jakby innych osób, bo też bardzo bym chciała współpracować, jeśli bym wygrała, to byłoby super współpracować z całą resztą osób, które chciały być przewodniczącą albo przewodniczącym, bo wierzę, że jakby te osoby mają też dużo do powiedzenia i dużo fajnych rzeczy, pomysłów, których nie wiem, ja na przykład nie mam.
Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję. Na to pytanie, w ten sam sposób, na samo postawione pytanie odpowie pan Cezary Bartkowiak, kandydat. Bardzo proszę.
Okej. Takim um, jednym z ważniejszych punktów na pewno to byłoby wysłuchiwanie po prostu próśb albo po prostu różnych pomysłów od was wszystkich, które, zre, które zresztą już w połowie przesłuchiwałem po tych wszystkich nagraniach w poprzedni dzień debaty.
Przepraszam, kontynuuj.
Bardzo ważnym punktem też dla mnie by było organizowanie różnych wydarzeń, spotkań z różnymi osobami i takich podobnych rzeczy, też na przykład jakieś dni tematyczne i no i co? No i
No i nic, nie będziemy tutaj przedłużać, prawda?
właśnie, właśnie.
Eee,
Waż, ważne jest to, żebyście też jak mieli jakieś fajne pomysły, dawali do przewodniczącego lub przewodniczącej i komunikacja z Radą Rodziców oraz z gronem pedagogicznym też jest ważna.
Dziękuję bardzo. I teraz bardzo proszę, brawa.
I możemy przejść już do e, bardziej poważnych, skomplikowanych e, pytań. E, pytanie to jest tutaj e, takie króciutkie bardzo, trzydzieści sekund na czasu. E, czy jest coś, taka jedna rzecz, może dwie maksymalnie, co w szkole naprawdę przydałoby się albo całkowicie usunąć, albo gruntownie zmienić? E, takie padło pytanie i teraz jako pierwszy odpowie pan Cezary Bartkowiak na to pytanie, zgodnie z zasadą debaty. Bardzo proszę.
Samodzielnie nie widzę żadnych takich rzeczy, które można by było od razu usunąć z Marii Magdaleny albo dodać. Wiem, że może bardziej z dodawania takich rzeczy słyszałem dużo głosów o tym, że nagłośnienie w auli i różne sprzęty są bardzo potrzebne dla muzyków i dla osób, które tutaj prowadzących właśnie tę całą aulę.
Samo pytanie, bardzo proszę, pani Katarzyna. Proszę.
To ja jakoś też niespecjalnie widzę rzecz, którą trzeba by tak usunąć od razu. Myślę, że y, nie ma takiej rzeczy, przynajmniej nic mi nie przychodzi do głowy. Myślę, że skupiłabym się na tym, żeby bardziej dodawać nowe rzeczy, a nie usuwać stare. Chyba że, nie wiem, pomijam w tym momencie coś, co przeszkadza nam wszystkim, jest w ogóle jakieś okropne i złe i trzeba to usunąć, ale jakoś mi się nie wydaje. Więc myślę, że, że nie ma takiej rzeczy i raczej, raczej lepiej jest dodać coś nowego od siebie.
Mhm, tak. Dobra. Teraz e, przechodzimy, że tak powiem, już do ciekawszych, mam nadzieję, pytań. E, konkretne pytanie numer jeden. E, e, bardzo wielu uczniów zastanawia się na temat tego, że przewodniczący to jest ważna funkcja, ale trzeba mieć pewne podstawy. I moje pytanie jest takie. Jakie są twoje osiągnięcia przez ostatnie dwa lata, jak byłaś w tej szkole, byłeś, które można, że tak powiem, rozwinąć, bądź które, że tak powiem, świadczą o tobie jako godnym kandydacie na reprezentowanie tej funkcji? Bardzo proszę. Tak, tak.
To ja, ja mam odpowiadać. Dobrze. No to ja generalnie mam dość spore doświadczenie w organizowaniu jakichś wydarzeń czy y, innego typu rzeczy. Jestem w harcerstwie od wielu lat i generalnie organizuję tam dość sporo rzeczy. Y, I też y, działam jako aktywistka, więc tam też jest trochę rzeczy do ogarniania, młodzieżowy strajk klimatyczny. Y, no i też angażowałam się w kapitułę uczniowską w zeszłym roku. Prowadziłam i w sumie nadal jeszcze trochę prowadzę we współpracy z innymi ludźmi oczywiście, marynkowego Instagrama. I jeszcze coś miałam takiego. Aha, no byłam przewodniczącą klasy też przez dwa lata.
Dobrze, dobrze. Czas się skończył, ale dużo tego jest.
I bardzo proszę, pan Cezary, również czterdzieści pięć sekund na to pytanie.
No dobra, no to zaczynając z takich najprostszych rzeczy, to w przeciągu tych dwóch lat, już zaczynając ten trzeci rok, raz byłem przewodniczącym klasy, dwa razy wiceprzewodniczącym. Organizowałem na przykład takie dni jak no, jeden z najlepszych dni w ogóle w całej Marii Magdalenie, czyli Dzień Matematyki, podczas którego wiele rzeczy się działo. Też podobnie jak Kasia jestem w harcerstwie, organizuję też w samym harcerstwie dużo różnych wydarzeń i tym podobnych rzeczy, także myślę, że to też bardzo dużo pomaga w takich organizacyjnych sprawach szkolnych. I już od dawna czekam, żeby iść do kapituły.
Bardzo dziękuję. I teraz y, mamy tutaj takie pytanie indywidualne, ponieważ daliśmy taką możliwość zadawania pytań indywidualnych. Większość z nich niestety była do pana Czarka, więc do pani Kasi będzie jakieś takie ogólne, ale już, że tak powiem, ten. I tutaj mamy takie bardzo ostre pytanie, jedno, zwłaszcza się znalazło, to jest oskarżenie pana, pana, pana Czarka, e, niestety o, e, jakby to powiedzieć, e, nie chcę tutaj użyć negatywnych słów, natomiast, że nie ma gwarancji, że będziesz coś robił.
Poczekaj, poczekaj. Do kogo? Dobra.
Tak jest napisane, że masz opinię osoby, która mało zrobiła.
Dobra, dobra. Przekonaj się, przekonaj się, ta osoba.
Bardzo proszę, bardzo proszę, trzydzieści sekund, trzydzieści sekund.
No. Powiedziałem, przekonaj się, nie?
Um, nie ma problemu, bardzo proszę. I teraz e, tak, e, pani Katarzyna dostanie pytanie o temat e, absolwentów, absolwentek szkoły. E, Jedna z osób zadająca mi pytanie zauważyła, że fotografie na ścianach naszej szkoły, na naszej stronie słynnych marynkarzy zawierają tylko i wyłącznie osoby, które ukończyły gimnazjum Marii Magdaleny jeszcze, że tak powiem, to sprzed reaktywacji. I tutaj pojawił się też postulat tego, ale to jeszcze, że tak powiem, nie, nie dla mnie, tego, żeby znalazły się tutaj także osoby, które ukończyły tę szkołę, że tak powiem, od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku, w tym również kobiety. I jakie jest Twoje stanowisko w tej sprawie i co zamierzasz podjąć w, w tym temacie?
Przepraszam, czy mógłbyś powtórzyć pytanie, bo połowa była przed dzwonkiem, połowa po i jest taki pogłos, że ja połowy nie zrozumiałam.
Tak, tak. Wiem, wiem, wiem. Rozumiem, rozumiem. Więc tak, powiem to jeszcze raz. Na stronie naszej szkoły i na ścianach naszej szkoły wiszą portrety absolwentów naszej szkoły, ale jeszcze sprzed, że tak powiem, reaktywacji Marynki w latach dziewięćdziesiątych. I teraz pytanie jest, czy zamierzasz coś zrobić z tym, aby pojawiły się także nowi absolwenci naszej szkoły na stronie i ten, w tym również kobiety? Takie jest pytanie.
Oczywiście.
Znaczy, jeżeli to są osoby sprzed reaktywacji, to wtedy szkoła była szkołą męską, więc nie wiem skąd miałyby.
Tak, tak. I właśnie dlatego pytanie pada, z, do, jeśli chodzi o nowych absolwentów.
Aha, no to jeżeli nie wiszą żadne zdjęcia osób, które ukończyły naszą szkołę po dziewięćdziesiątym, po, jakby po reaktywacji, to nie wiem, jeżeli jakby będzie inicjatywa stworzenia galerii wybitnych absolwentów i absolwentek po reaktywacji, to bardzo chętnie, ale myślę, że nie będzie to mój priorytet.
Mhm. Tak, bardzo dziękuję. Teraz z racji, że mamy jeszcze kilka, e, kilka minut czasu, to mamy tutaj takie krótkie pytania, bardzo krótkie, e, które, że tak powiem, nasi uczniowie bardzo potrzebowali znaleźć odpowiedź. E, ale najpierw jeszcze takie jedno pytanie e, do pani Katarzyny. E, co, co ma drugi kandydat, czego brakuje tobie? Czyli co ma Cezary, czego nie masz ty? Bardzo proszę. dwadzieścia sekund.
Znaczy, myślę, że mogą to być umiejętności matematyczno-fizyczne, ponieważ u mnie jest ich zdecydowany brak. A no, Cezary chyba sobie radzi. A tak na poważnie, to nie wiem, wydaje mi się, że jesteśmy bardzo wyrównaną dwójką kandydatów, więc jakoś nie, nie wiem, czy widzę taką rzecz, nie wiem, czy widzę taką rzecz też vice versa.
Dobrze. I na to samo pytanie odpowie pan Cezary, bardzo proszę.
Mm, oczywiście, podobnie jak Kasia odpowiem, nie ma między nami jakichś e, większych różnic pomiędzy możliwościami, które możemy dać e, w rozwinięciu się naszej szkoły. Um, także myślę, że oboje mamy dobre pomysły i myślę, że nieważne kto wygra, Marynka na tym zyska.
Bardzo dziękuję. I teraz, yy, i teraz zanim przystąpię do takich bardzo ciekawych pytań, które tutaj padły, yy, ale niekoniecznie istotnych w tym momencie, to jest, yy, czy chcielibyście sobie nawzajem zadać jakieś pytanie? Czy macie jakieś pytanie do siebie nawzajem? Nie?
No ja, ja trochę nie mam pomysłu na pytanie, nie wiem, ty, ty masz.
Nie.
Wow. Super. Więc pytanie pierwsze to jest organizacja takich ważnych rzeczy, takich materialnych w naszej szkole. Tutaj dwie bardzo mocno się wybiły, wodopój oraz zupki chińskie. Więc panie Cezary, jaki ma pan stosunek do tego, jak pan zamierza pozyskać środki i czy zamierza pan realizować takie postulaty?
A więc po pierwsze w ogóle, czy zamierzam realizować te postulaty jak najbardziej, jeżeli to jest e, ważna rzecz dla uczniów Marii Magdaleny, myślę, że ten wodopój tym bardziej, to e, można by było rozmawiać z Radą Rodziców oraz z dyrekcją szkoły. Zupki chińskie oczywiście również bardzo ważna rzecz, mi się wydaje, prawda, e, w każdym automacie powinny być.
Ja się tylko zapytam, co jest ważniejsze, zupki chińskie czy wodopój?
No nie no, tak na serio, no, no rzeczywiście, że wodopój, nie, ale...
E, wiecie, nie?
Dobrze, pani Katarzyna, to samo pytanie.
Dobrze. To ja na pewno uważam też wodopój za godną poparcia inicjatywy i też byłabym skłonna rozmawiać o tym i z Radą Rodziców, i z dyrekcją szkoły, i w ogóle ze wszystkimi. Tak, będę wszystkimi, ze wszystkimi rozmawiać o wodopoju, ale no faktycznie wow, zwłaszcza zimą będzie niewygodnie chodzić do auli. A jeżeli mogę tylko dokończyć do zupki, zupki chińskie, bo widzę, że to jest ważna kwestia, to szczerze mówiąc ja nie wiem, czy widzę popyt na zupki chińskie, ponieważ jakby mamy jakieś siedem żabek wokół szkoły.
To... Dobrze, dobrze. Taka chęć została zgłoszona. <laughs> Ale dobrze. Teraz trzydzieści sekund już na sam koniec, wolna wypowiedź, ostatnie zdania, by móc przekonać tutaj wszystkich wyborców do tego, że to właśnie wy powinniście zostać przewodniczącym kapituły uczniowskiej.
Kto zaczyna?
trzydzieści sekund.
Ale kto zaczyna?
Ty, tak, jak najbardziej.
Aha.
No tak, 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 jest, że tak powiem. Bardzo proszę, trzydzieści sekund.
No dobrze, to y, ja myślę, że jakby... Jezu, to jest trudne pytanie. Ale y, chciałabym na pewno... Jakby cenię sobie pomysły wszystkich kandydatów i kandydatek i w ogóle jakby całej kapituły, całej społeczności szkolnej, więc myślę, że to jest bardzo ważne i współpraca kapituły też uważam, że jest bardzo, bardzo ważna i mam jakby konkretny pomysł, jak zrealizować tą współpracę kapituły, więc myślę, że to jest fajne. No i też mam sporo doświadczenia, tak jak już wspominałam.
Pan Cezary, bardzo proszę, ostatnia, ostatnia wolna wypowiedź, trzydzieści sekund, bardzo proszę.
Um, oczywiście najważniejsze jest dla mnie to, żeby uczniowie Marynki byli zadowoleni ze swojego przewodniczącego, przewodniczącej, więc wybór należy do Was. Ja mogę Was tylko z tego miejsca e, zapewnić, że będę starał się zrobić wszystko, żeby po prostu Marynka jak najlepiej, najwięcej na tym zyskała. Będę się starał słuchać Waszych pomysłów, będę się starał słuchać pomysłów e, reszty osób, które kandydowały. Jeżeli, no, mi się wydaje, że po prostu sprawdźcie i pomyślcie dobrze.
Dziękuję bardzo.